O, czekaj, ciekawe, czy trafię w siebie. Dawno nie robiłam z rąsi. Roztopiona Milka z kawą.
Witajcie kochani, postanowiłam nagrać vloga dzisiaj, jako że jestem w Warszawie. Niestety dzisiaj mamy 12 grudnia, co za tym idzie, poczytajcie w internecie, co tu ma się dziać w centrum. Mam nadzieję, że nic takiego się nie stanie i mam nadzieję, że vlog nie będzie wystrzałowy. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że będzie, ale wiecie, o co mi chodzi, prawda? No, także do następnego. No tak, to jak już widzieliście, to mam za krótkie rękawy w płaszczu. <laughs> A tak na serio, jak już widzieliście, to jest ze mną Lulu. Z Lulu się nie widziałam od... Jezu, Luiza mi powiedziała od lipca.
Od lipca.
Masakra normalnie, ale tak właśnie mi się wydawało, że prawie pół roku już nie byłam w Warszawie, także no. Mam nadzieję, że ta muzyka nie będzie wam przeszkadzała.
Przesunę się. No właśnie, przesunę się.
<clears throat> I no, i jako, że się spotkałyśmy i jako, że idą święta, a my zawsze się spotykamy przed świętami, to słuchajcie, ja mam dla Luizy prezent.
A, to jest mój prezent!
Czekajcie, bo zapakowany w folię, bo miał padać deszcz.
Nie!
I taki mam prezencik dla Luizy, malutki.
Nie! O, nie pokazuj mi! Nie pokazuj. Ja też mam prezent, słuchajcie, żeby... Czekajcie, ja się przekręcę, bo ja nie wiem, czy mnie widać. Nie widać mnie, bo ja krzywo pokazuję. Ja też mam prezent, żeby nie było. Zobaczcie. Widzicie? Tu. Tu, o tu. W pudełku, bo ja wiem, że Paulina uwielbia pudełka, a ja cały czas krzyczę na Paulinę: Paulina, tylko nie w pudełku, <laughs> bo ja w pudełku nienawidzę.
Pudełko!
O. Jest, słuchajcie, a to jest prezent dla Pauliny. No i oczywiście Paulina otwiera pierwsza, skoro już się dorwała, proszę bardzo.
Wiecie co, aż normalnie nie chcę otwierać. Ja uwielbiam, jak coś jest ładnie zapakowane, a to jest tak ładnie zapakowane.
<laughs> Ta kokardka jest taka fajna, że będziesz się sobie mogła na choinkę później powiesić.
No, ale nie, wiecie co, sorry, muszę zrobić zdjęcie na Insta. <laughs>
<laughs>
Dobra, szybko zrobię, szybko.
Dziecko internetów. W zasadzie stara dupa internetów.
No.
Nie obrażasz się, prawda?
No prawda?
No ja też jestem stara dupa.
Może się nie wytnie tego. <laughs> To się jakoś da rozwiązać?
Od dołu musisz... To jest tak jak takie te ptaszki są. Wstążkę przetnij najwyżej.
Nie, ja to rozwiążę. Spokojnie.
Tu Paulina włączy przyspieszenie.
Paulina nie umie włączyć przyspieszenia, musi włączyć teraz. <laughs>
<laughs> Dajesz, dajesz.
Mój program do edycji filmów nie daje możliwości przyspieszania.
Naprawdę?
No, bo ja mam ten taki od kamery właśnie.
No, to szkoda. Pooglądajmy sobie przez ten czas bransoletki. Paulina, o, już otworzyła, wow. Tylko bardzo ostrożnie nie rzucaj.
Czekajcie.
Aż mnie w sercu ściska, jak rzucasz.
Nie rzucam!
W razie czego porobiłam zdjęcia tego, co może się zniszczyć.
Boże, coś może się zniszczyć?
No.
Najpierw wy zobaczycie, później ja.
Niewiele zobaczą.
<laughs> A chciałam dobrze. Sorry, Luiza, na twoim prezencie kładę. Dobra, już nie, już nie. To dla mnie były te kotki!
Zielone na samym końcu odpakowywuj.
Sorry. No to nie wiem. Boże, ten filmik będzie trwał tydzień. <laughs>
No i dobrze, rzadko nagrywasz, to będziesz miała okazję.
Ojejku. Dobra, uwaga, otwieram tego cuksa wielkiego. Dam bombonierkę. <laughs> Co to jest?
Zdradzę wam, że pierwszy raz Paulinie nie kupiłam nic z kosmetyków.
Znaczy, nie kupiłam. <laughs>
Nie kupiłam, tak.
Rysiowe skarpety.
Z pomponami.
No bardzo fajne. Na święta będą idealne. Będą mi pasowały do piżamy, bo sobie kupiłam taką... Skompletowałam sobie piżamę.
Uuu.
Sama sobie skompletowałam. Taką na święta specjalną.
No to masz skarpetki do...
I to nie, powiesz mi, że to nie... Wiem, co to jest! Wiecie, co to jest? Kurczę, ale aż mi szkoda otwierać. To są moje ulubione ciasteczka.
To otwórz tylko jedno, bo w drugim jest to samo.
O Jezus! Luiza znalazła moje ulubione ciasteczka z Tigera. Uwielbiam te ciasteczka. To są takie jak Oreo, tylko że bez mleka. Super. Kurczę, jak...
No nie mów, że będziesz wkładała z powrotem.
Chciałam to zrobić, ale chyba sobie daruję. Dobra, dobra, bo już denerwuję się. Los na loterię?
Nie, nie. To jest taki upomineczek z nadmorza. Jedyne, co było nad morzem w twoim stylu.
Z urlopu?
Tak, jak byłam na urlopie.
Właśnie coś tutaj tak prześwituje jakby. Nie chcę wyjść.
Wybacz, muszę chyba podrzeć trochę ten papier, ale ja nie lubię, bo ja jestem taka oszczędna.
No ale to drży.
<laughs>
Ale nie, to ci się nie zdejmie, bo to jest właśnie, wiesz...
A, no właśnie, ja chciałam wysunąć. O, teraz wyjdzie. Co to?
Zakładka do książki z Krynicy Morskiej.
Wow, ale fajnie. Bardzo fajna.
Podoba ci się? Kamil powiedział, że jest strasznie brzydka.
Tak, fajna. Bezczelny. Pozdrawiamy Kamila. <laughs> Naszego Kamila. O, to są...
Mojego, mojego.
Był.
<laughs>
<laughs> To są drugie ciastka. Zapewne.
Już niewiele zostało.
A to? Aha, bo tu jest jeszcze... Co to jest? Świąteczna girlanda.
No, zobacz jak pachnie, jak prawdziwe drzewko.
Mhm. Widać? Naostrzyło się?
Widać, zoomowało się.
Pięknie. Dobra, i uwaga.
I to jest powód, dla którego musisz się zacząć malować po prostu, no. Ja powiedziałaś mi, że się nie malujesz, a ja już miałam prezent kupiony, więc no niestety. <laughs> Kiedyś się malowałaś ciągle. <laughs>
Holender. No troszeczkę się dzisiaj umalowałam, zdjęłam rzęsy, nie wiem czy widać. Co to jest?
To są te ściereczka do zmywania makijażu bez żadnych detergentów, sama woda. I tu masz taki zestaw, że masz tam dużą taką na 4 i masz dwa takie małe, możesz sobie wziąć na wyjazd na przykład.
Wow, ale fajne. Co znaczy na 4?
Bo to są 4 rogi. I tak, jednym zmywasz oczy, drugim usta, czy tam jedno oko, drugie oko, usta i twarz.
Kurczę, nie wiedziałam, ale fajnie.
Mhm.
Ale pamiętam, oglądałyśmy to w Douglasie albo w Sephorze i Luiza mówiła, kurczę, to ciekawe i też właśnie mnie zainteresowało, czy to będzie działało, także bardzo fajnie.
Kiedyś.
Kurczę, może naprawdę zacznę się malować. <laughs> Bo ja nie lubię się zmywać bardzo.
Łatwo zmotywować kobiety. I tu ostrożnie, ostrożnie.
A. Ostrożnie. <laughs> Ostrożnie to łatwo powiedzieć. Uwaga.
Jak zobaczyłam, to stwierdziłam, o nie.
O nieco.
Muszę to wziąć. Koniecznie dla ciebie. Po prostu aż otworzyłam usta.
To jest zaklejone jeszcze dodatkowo.
Nie, to nie jest zaklejone, tylko musisz odwinąć.
Aha, dobra. Ale fajne! Widać?
Widać. To jest, słuchajcie, bombeczka.
Ale mi się ręce trzęsą.
Widać, widać.
Ale słodziutka. No kurczę, no ekstra jest jeszcze ten uśmiech taki.
Podoba się?
<laughs> Prawie jak mój. <laughs>
Masz ładniejszy dużo.
Dobra, dobra. I teraz się zamienimy i bardzo, bardzo Lulu dziękuję oczywiście za prezenty, bo jak zawsze super, ale naprawdę moje to lipa w ogóle.
Nieprawda.
No, ale sami ocenicie. Ja tu się zapakuję troszeczkę. Spróbuję w każdym razie. Ja tu coś przerzuciłam. A skarpetki tu wrzuciłam.
Uważaj na bombeczkę.
Nic jej nie będzie. Spoko, luz. Przecież jest opakowana.
No tak.
Don't panic.
Ale ja to za każdym razem, jak to pudełko w coś trafiało, to o matko.
A to ten, jak jechałaś autobusem, to słyszałam.
No. <laughs>
Pudełko mi! Bo Luiza kupiła sobie bombki też.
Tak.
To mi mówiła. Dobra. I zamienimy się i ja wam pokażę, co Luiza dostała ode mnie, tylko jeszcze to pudełko sprzątnę.
No dobra. Się oczywiście muszę przygotować. <laughs> A teraz ja. Tyle tego. I pierwszy jest... A, to widziałam już na Instagramie. <laughs> To jest Mikołaj, słuchajcie, ja go wrzucę pod moją choinkę, którą zrobiłam z rzeczy, które dostałam w tamtym roku też od Pauliny. I słuchajcie, to jest bombka, łosiu i coś jeszcze, chyba jakaś gwiazdka.
A jest zdjęcie na Instagramie?
Nie.
No nie ma. No to może Luiza się łaskawie wrzuci.
Paulina mi wszystko zapakowała, a <laughs> że jest tego więcej niż ja jej dałam, więc sobie trochę poczekacie. Najważniejsze, słuchajcie, że nie ma pudełka.
<laughs> Postarałam się.
Oj, o, to jest ta sówka.
Dobra.
I to, słuchajcie, truskawkowa. Super. Ja się cały czas czymś maziam po ustach, bo ostatnio mi wysychają na wiór, więc jest na plus. To jest jakiś lakier do paznokci chyba. Zobaczcie, jaki Paulina zrobiła ten.
No, Paulina się postarała.
Paulina szalała.
<laughs> Handmade. Prawdziwy handmade.
Uwaga! O, jaki śliczny!
Wiesz co?
Idealny, słuchajcie, do mojej pracy Orly, taki różowy, przepiękny. Dalej. To też jest jakiś lakier. Tak, otworzę. Co to, słuchajcie, jest? To jest lakier Guerlain? Oszalałaś? Jest taki piękny bordo. Myślę, że będzie idealny na święto, bo jest takimi małymi drobinkami. Matko, będę się czuła so luksusowo.
<laughs> To jest coś, co masz.
Nie wiem, jakiś błyszczyk.
Wiem, że to masz, ale lubisz to. Nie wiem, może już tego nie masz, bo może już zużyłaś. A ja pewnie nie będę.
O, mam, faktycznie. Faktycznie mam, używam.
I wiem, że byłaś z tego bardzo zadowolona i pomyślałam, ja i tak swojego nie zużyję, więc pomyślałam, że oddam ci swój.
Tak, jest to taki tint do ust w kredce z Jelly Pong Pong. Jest naprawdę bardzo fajny. On kiedyś był w Big Glossy chyba bodajże.
<laughs> Czekajcie, no bo ja tak niecierpliwa jestem. Ja tak ładnie jak Paulina nie otwieram.
Paulina oszczędna jest i kilka razy papier wykorzystuje.
Super trick, specjalny kształt pędzelka. O, słuchajcie, pędzelek. Będę miała akurat, bo to jest niby do kresek, ale mi brakuje pędzelka takiego, żeby sobie na dolnej powiece kolor.
A, no, nada się na pewno do tego.
No.
Bardzo fajny jest.
Super, na pewno się przyda. To wygląda jak czekolada, ale to chyba nie jest czekolada. <laughs> Paulina jest zadowolona, więc to chyba jest coś, nie wiem co. To jest, słuchajcie, paletka. Paletka z Moi. Teraz wam pokażę od razu kolory. Miałam kiedyś taką.
Nie otworzysz. <laughs> Pan
A, nie otworzę. Ona się nazywa Starry Night. Bardzo ładny jest ten róż, ten fiolet, ten szary i ten biały, i ten jest ładny. I ten fiolet też jest ładny, i ten taki fioletowo-szary też jest ładny.
Dobra, pani się tak nie rozgaduje <laughs> na temat kolorów.
Ojejku, jejku. Zobaczcie, ile śmieci jest przez Paulinę.
Śmieci prezentów chyba.
Żebym któregoś przypadkiem nie wyrzuciła ze śmieciami. O, a ja mam choinkę niebieską, białą. Paulina na pewno to wiedziała i dlatego kupiła mi niebieskiego łosia. Super.
Coś na choinkę musiałam kupić.
A ja ci zapomniałam kartki dać. Przecież ja kartkę dla ciebie jeszcze mam. To kartkę zaraz sobie damy. <laughs> Przecież ja mam kartkę. Wczoraj specjalnie szłam do sklepu, żeby ją kupić. Coś miękkiego.
To nie są majtki.
To jest może ogrzewacz do rąk? O tak się coś tam tak jak gdyby w środku Tak, taki wielki termofor! No, jakie to jest słodkie! O matko, zobaczcie, przepiękne po prostu. How sweet! O matko, jeszcze w ogóle dużo tego tutaj jest.
Dużo zabawek Luiza dostała.
To jest jakieś serduszko. Ojejku, ja uwielbiam. You are my favorite. O, na pewno zawiśnie w moim mieszkanku.
Ale powiem szczerze, że jak zobaczyłam to serduszko w Rossmannie, to mówię, nie no, muszę wziąć dla Luizy. <laughs>
O, na pewno zawiśnie gdzieś w moim mieszkanku, gdzieś tam przy toaletce, jak już będę ją miała. To wygląda, słuchajcie, jak słoik? Może Paulina jakieś przetwory robiła. Albo jej mąż. Pozdrowienia dla męża Pauliny. Nie mówię jego imienia, bo pewnie by tego sobie nie życzył.
Nie, spoko.
Świeczuszka!
Słuchajcie, jak widać, O, faktycznie!
Papier handmade.
<laughs> Słuchajcie, jak widać, że żuję gumę, to wybaczcie, ale ta kawa była tak słodka, że musiałam ją czymś Matko, zobaczcie, jaka piękna, jaka słodka, jaka wspaniała i jak żałuję, że jeszcze nie mam tego swojego mieszkania, żebym mogła postawić ją na parapecie, by tak pięknie wyglądała, bo ja i tak pewnie będę wszystko na biało miała. A słuchajcie, Matko Boska, Paulina, oszalałaś, oszalałaś tyle tego. A ja taką malutką paczuszkę ci zrobiłam.
Przestań.
Oj, oj. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie i zazdrośćcie. To jest Sinsay. Akurat potrzebuję czegoś w złotym kolorze, bo chcę się na Wigilię do pracy ubrać w sukienkę, spódnicę ze złotymi cekinami, więc będzie mi pasowało. Paulina tak mi pospiesza, szybciej, szybciej. To było tyle nie pakować. <laughs> Czy to jest to, co ja myślę z tą szmatką muślinową?
Tak. Tak. Tak.
Wow! Jestem po prostu zachwycona, ale obie sobie dałyśmy coś, słuchajcie, do demakijażu. <laughs> No rewelacja! Ja zawsze chciałam to wypróbować, ale wiecie, no, takiego dostępu powszechnego do tego nie ma. Super! Na pewno będę się tym maziała. Czekajcie, niech powyjmuję śmieci wszystkie. Dobra, są jeszcze dwie rzeczy. To chyba, to jest mgiełka z Victoria's Secret? Bo taki kształt ma, tak!
<laughs> Mamy to gdzieś tam leży. <laughs>
Jest! Poznałam po kształcie, słuchajcie. To jest zapach Cherry Blossom and Peach. No, cała się spsikam. Pięknie. I ostatnia rzecz. Ja tu jakąś łapkę widzę.
O, ale dałaś czadu, ale to ładnie pachnie.
No strasznie ładnie.
To jest jeden z tych dwóch zapachów, które nam się podobały, jak byłyśmy wtedy.
Czy to jest taki szalik, do którego się... A, tylko co to jest? <laughs> Słuchajcie, założę to od razu. I ja nie wiem, ja tutaj będę kota nosiła. Ja tutaj blondynę włożę, słuchajcie, ona na pewno będzie zachwycona. Także po co ja w ogóle dzisiaj kurtkę i czapkę brałam? Dobra, kochani, więc zobaczcie, co zostało z Pauliny tego <laughs> opakowań. No. A jeszcze kartka, czekaj, ja jeszcze przecież ja mam dla ciebie taką ładną kartkę. I ja zapomniałam o niej, bo ja ją oddzielnie spakowałam, rozwaliłam się, roztrzepałam. O mam.
Dziękuję. <laughs> Kartek już nie będziemy wam pokazywać może.
No nie, nie musimy.
No, dobra.
Ja pokażę.
Oj, Lulu! A ja jedną ręką jak mam wyjąć? Przepraszam bardzo, jeszcze ktoś to wsadził do środka. A, pokażę wam. Uuu.
Ja uwielbiam te pluszowe kartki.
Ona jest pluszowa?
No zobacz, dotknij.
Aha, pluszowa kartka. Nie wiem, czy to będzie widać, że ona jest pluszowa. Może widać. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż trochę się ubawiłyście oglądając, jak rozpakowujemy prezenty, także...
W ogóle ja muszę wam powiedzieć, że ja jestem bardzo szczęśliwa, że mogę troszeczkę pogadać do kamery, bo mi bardzo tego brakuje i mam nadzieję, że część moich widzów trafi do Pauliny i trochę sobie przypomni, jak to było, kiedy jeszcze ja nagrywałam.
No, później nagramy, jak się uda, to...
Jaram się.
<laughs> jak się uda, to nagramy jakieś ten stroje dnia, coś takiego, nie?
Okej, możemy. I pokażemy wam, jaką pizzę będziemy jeść.
No. Też, dobra, to my zmykamy. Lulu oczywiście bawi się telefonem. <laughs>
Dodaję nasze zdjęcie na Instagram.
Pochwal się, jaką herbatę sobie zamówiłyśmy i gdzie jesteśmy, powiedz.
Jesteśmy w Vegan Pizza. To jest na ulicy Vegan Pizza.
Vegan pizza.
A też musiałaś się spojrzeć na nazwę. No więc gdzie jesteśmy to drugi raz. Ostatnio też tu byłyśmy. I zamówiłyśmy sobie obie w sumie herbaty szpinakowe. Słuchajcie, ja uwielbiam szpinak i nie mogłam się oprzeć temu, żeby nie zamówić po prostu herbaty szpinakowej.
Ja też lubię bardzo szpinak.
Także będziemy zaraz testowały, jak to w ogóle smakuje.
Tak, i pokażemy wam nasze pizze, bo pizzę zamówiłyśmy sobie dwie.
A
Powiedz, Lulu.
ja zamówiłam sobie góralską, a ty?
Powiedz. O, 12. <laughs>
12.
Z rukolą w każdym razie i stop.
A ja z jakimiś kiełbaskami, z żurawiną. W ogóle pierwszy raz pizza z żurawiną.
No i będziemy się wymieniać pół na pół, będziemy jadły.
Tak. A teraz właśnie dodaję nasze zdjęcie na Instagram. Słuchajcie, są nasze pizze. Paulina chciała koniecznie zamówić dwie i zobaczcie, jak one wyglądają.
Ta jest super, mówię wam, najlepsza.
To jadłyśmy ostatnio.
Rewelacyjna, tej nie próbowałyśmy.
A tej nie próbowałyśmy, ale to jest jakaś kiełbaska jest, to jest tofu chyba, tak? To. I właśnie ta żurawina. Jestem bardzo ciekawa. Także będziemy jadły, a później zdamy wam relację, czy pycha.
Nie wzięłam wysięgnika, także tego, bez wysięgnika będzie.
To ja tylko tak się o.
Właśnie wracamy z pizzy. Powiedz, Lulu, jak było?
Mua!
No super, naprawdę.
O Jezu! Coś na mnie skapnęło!
<laughs> Naprawdę pizza była rewelacyjna, obie były rewelacyjne. Jesteśmy na tego 2 kg cięższe obie. <laughs>
Ale jeżeli ktoś by komuś nie powiedział, że ta z mięskiem była bez mięska, to by nikt się nie kapnął.
To taka była pseudo z mięskiem, wiecie, ale była bez mięska.
Tak.
No dobra, i lecimy dalej. Jeszcze później coś tam pewnie nagramy, nie?
Koniecznie.
No, no. <laughs>
<laughs> Fajna jest.
Mała jest. Prawda, że mała jest?
Nie jest jakaś mocno mała.
Mała jest!
Ale jest fajna.
Ale te łapki to są śmieszne takie.
To musisz to schudnij trochę.
Jakby to takie proste było.
Mówi ci to ta, co wiesz.
Ale patrz, można się tu zasunąć pod samą szyję. O Jezu, jaką ciepło.
Ona wcale nie jest taka mała.
Szczupła jest.
Ale jeszcze jak schudniesz te 6 kilo, co przytyłaś, no właśnie.
Ale ja ty teraz.
To się weź za siebie.
O.
Pokaż się. No w tamtej ci lepiej, moim zdaniem.
Ale to jest taka... Nie wiem. No.
Nie, albo tamtą, tej to nie wiesz.
Czemu?
Tamta, znaczy no chcesz to weź.
Nie, no nie wiem. Którąś mogę sobie wziąć, tylko to jest taka mała. Może byśmy szukały rozmiar większy. Ale nie ma, bo tamta już jest chyba, już chyba jest XL?
Nie, nie było, patrzyłyśmy.
Nie, to jest L.
Olli?
Dlaczego ja muszę być taka gruba?
Właśnie. Odchudnij się.
Ale kurde, nie za tę kasę.
<laughs> Paulina się zastanawia.
Nie, Paulina się nie zastanawia, bo
Strasznie droga jest. Czekaj, niech zoomuję. Pięknie.
porażka, cena to porażka.
A, to mogę ja coś powiedzieć, że jak ktoś mnie ogląda na Instagramie i mnie śledzi w ogóle włosy z ten, to tą sukienkę, którą sobie zamówiłam z Zalando, to za 400 zł musiałam odesłać, bo okazała się okropna. <laughs> Niby, wiesz, na pierwszy raz jest takie wow, super, ekstra. A nie ma takiego efektu wow na żywo.
Nagrywasz cały czas?
No. Ale ta na wieszaku też miała taki efekt wow. Jest ładna, ale nie ma takiego czegoś, że uuu.
No właśnie, nie?
Mhm.
No jak Maciek ci idzie?
Nie wiem, za te pieniądze...
Tam dalej jest wolna. A, tam jest jakaś wolna.
Mi się wydaje, że za te pieniądze to nie warto. Przymierzę następną. Pewnie będzie widać, że jest tego, że jest
Ale
Aha.
niezapięta.
brzydka jest ta sukienka.
No.
Ale długość jest fajna.
To jest fajna nie?
Ona jest właśnie taka w ogóle nie...
O ile będzie dobra.
Ona zaburza wszelkie proporcje. Nie.
Eski za krótkie.
Dobrze, że jest
Następna.
Tak.
niedobra.
Też się nie zasunęła.
To jest za ciasna chyba.
<laughs> Okropna. Nie.
Powinno to być niżej chyba, ta część.
Za wysoka jesteś do niej, wiesz?
Może jakby to No to powinny brzuch tutaj, to
O, coś takiego. Jesteś za wysoka. Mhm.
Dobra.
tak jakoś powinno być, mi się wydaje.
Za ciasna jest, wiesz?
Jesteś za wysoka. Trudno.
Tak mi się wydaje, jest taka opięta.
Trudno.
Pokaż.
Bierz tą bluzę z miśkiem.
Nie, koszula nie może być
Ja już jestem w domu, jak widzicie tutaj zakupy moje, jutro pewnie nagram haul. Fajnie będzie nagrać haul tak znowu, kurczę, znowu chodzi mi... Och, w ogóle zobaczycie, co kupiłam, istne szaleństwo po prostu, <laughs> także już mogę Was zaprosić na haul. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja Was pozdrawiam od Luizy i dziękuję Wam za oglądanie, za obejrzenie tego filmiku i w ogóle dziękuję Wam za to, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam Was i pa pa!